Witaj na kanale Szepty Duszy, miejscu, gdzie przyglądamy się historiom z doświadczenia bliskiego śmierci oraz towarzyszącej temu podróży poza ciało. Dzisiejszym bohaterem jest Chris Kito, a historia pochodzi z kanału Coming Home, do którego link zostawiam w opisie tego filmu. Chris dorastał w bardzo kochającym domu. Był najstarszym z trzech braci, a młodsza dwójka podążała jego śladami. Wszyscy uprawiali ten sam sport, wszyscy zostali ratownikami na basenie, wszyscy chodzili do tej samej szkoły. Ale kiedy przyszedł czas na zakończenie nauki, Chris był jedynym z całej rodziny, który zdecydował się opuścić Nowy Jork. Przeprowadził się do Kalifornii i tam rozpoczął swoje dorosłe życie. To było dosłownie jak czysta karta. W Los Angeles nie znał ani jednej osoby i wszystko musiał zaczynać od zera, mając w tamtym momencie życia 23 lata. Chodził na rozmowy o pracę, a później prowadził zwykłe, codzienne życie. W kwietniu 2012 roku poszedł na przyjęcie urodzinowe swojego przyjaciela, które zorganizowano w restauracji. To był niedzielny wieczór, około godziny 21. Wszyscy dobrze się bawili, a sam Chris nie pił tego dnia żadnego alkoholu. W pewnym momencie zaczęto podawać deser, który wyglądał jak zwyczajne ciasto czekoladowe. Chris ukroił kawałek, wziął do ust i przełknął. W pierwszej chwili pomyślał, że może coś było surowe. Chris bowiem od dziecka dorastał, będąc uczulonym na orzechy. Przez to też w ogóle ich nie jadł i tak naprawdę nie wiedział nawet, jak smakują. Miał co najwyżej pojęcie o tym, jak pachną, ale wiedząc, że jest na nie uczulony, po prostu unikał ich przez ostatnie 24 lata, nie wiedząc nawet, jakie skutki może wywołać. Od kiedy pamięta, zawsze miał epipeny, czyli specjalne strzykawki zawierające adrenalinę na wypadek wystąpienia wstrząsu anafilaktycznego, które często okazywały się przeterminowane, bo nie było konieczności ich użycia. I teraz, kiedy przełknął ciasto, pomyślał: Boże, czy ja to połknąłem? Zorientował się po fakcie. To był moment, automatyczna czynność wykonywana tysiące razy, szczególnie kiedy jesteś zajęty rozmową z innymi ludźmi. Chris był w szoku, że do tego dopuścił. Uświadomił sobie właśnie, że w tym cieście były orzechy.
Początkowo nie miał żadnej silnej reakcji. Czuł jedynie drobne mrowienie na swoich ustach i języku. Pomyślał wtedy, że po prostu weźmie coś do picia, aby pozbyć się tego mrowienia. W końcu stwierdził, że pora wracać do domu. Była już noc. Pomyślał, że w domu weźmie dwie tabletki przeciwhistaminowe, wyśpi się i rano wszystko będzie w porządku. Kiedy jednak leżał już w łóżku, zaczęły dręczyć go myśli. Jak się czuje? Czy to tylko mi jest tak gorąco, czy to po prostu gorąca noc? Czy przypadkiem nie oddycham coraz ciężej? Teraz nie wiedział już, czy jego objawy nasilają się, bo coś rzeczywiście się dzieje, czy są one skutkiem dręczących go myśli i ataku paniki. Czy jego układ nerwowy z ich powodu sam się nie nakręca. Chris postanowił wstać z łóżka i udać się do łazienki, poszukać swoich epipenów, tak na wszelki wypadek. Kiedy je znalazł, oczywiście okazały się przeterminowane. Kiedyś słyszał od kogoś, że lek zadziała również po terminie ważności, ale nie wiedział tego na pewno. Spojrzał w lustro. Jego skóra była czerwona. Na twarzy, szyi i ramionach pojawiła się wysypka. A więc pojawia się reakcja organizmu. Wtedy dotarło do niego, że coraz trudniej mu się oddycha. Wiedział, że sytuacja się pogarsza, dlatego postanowił podjąć decyzję. Była niedzielna noc, około 23. Ulice powinny być puste, więc Chris uznał, że wsiądzie do samochodu i pojedzie prosto do szpitala. W trakcie jazdy miał już duże trudności z oddychaniem, ale szczęśliwie udało mu się dojechać do szpitala. Wpadł na izbę przyjęć, podszedł do pielęgniarki siedzącej za biurkiem i powiedział, że dostał reakcji alergicznej i pilnie potrzebuje pomocy. Pielęgniarka zapytała o dokument tożsamości, a kiedy wyciągnął portfel, aby go wyjąć, jego funkcje motoryczne zaczęły odmawiać posłuszeństwa. Nie tylko nie był w stanie już wyciągnąć dokumentu, ale po chwili musiał być wspierany przez dwie pielęgniarki, aby ustać na nogach. Pamięta ten moment bardzo dokładnie, choć minęło już ponad 10 lat. W ciągu zaledwie chwili znalazł się na łóżku otoczony przez zespół medyczny. Pamięta do dziś to uczucie bycia całkowicie świadomym tego, co się dzieje, nie będąc jednocześnie w stanie oddychać. To było uczucie bycia w sytuacji, z której możesz już nie wyjść cało. Chris pamięta, że na tamtym etapie nie był już w stanie się odezwać. Stracił także zupełnie poczucie czasu, tak jakby ten po prostu się zatrzymał.
Podano mu leki przeciwhistaminowe, adrenalinę, podpięto pod tlen, ale reakcja alergiczna nie chciała się zatrzymać. Nie potrafili tego odwrócić. Chris doskonale pamięta wyraz twarzy lekarza, pełny paniki, smutku i współczucia, mówiący: przepraszam, nie potrafię cię uratować. W tym momencie do Chrisa dotarło, że umiera. Nie było w nim jednak złości wobec lekarza, nie było też już żadnego bólu. Wszystko, co materialne, przestało mieć znaczenie. Czuł, że odpływa, że opuszcza to ciało. Był gotowy na śmierć. Nie chciał jej, to oczywiste, ale nie walczył z nią. Po prostu to zaakceptował. I teraz w tym właśnie momencie, w tej akceptacji pojawili się jego dwaj dziadkowie. Jeden z nich odszedł, kiedy Chris miał zaledwie 2 lub 3 lata, a drugi odszedł jeszcze kiedy jego mama była młodą dziewczyną. Nie miał zatem nawet okazji go poznać. Teraz jednak obaj stali przy nim i powiedzieli: nie możesz umrzeć, masz jeszcze coś do zrobienia. Te słowa po prostu pojawiły się w jego świadomości. To było jak wszechogarniające zrozumienie. Choć nie widział ich wyraźnie, wiedział dobrze, że to byli oni. To, czego teraz doświadczał, nie pochodziło ze znanego nam fizycznego świata. Ich obecność i słowa miały ogromną moc. W tym momencie w Chrisie zaszła zmiana. Z akceptacji swojej sytuacji przeszedł do walki. Pamięta, jak w pełnej świadomości powtarzał sobie: będę walczyć, nie mogę umrzeć, to się nie wydarzy. I wtedy pamięta, został wciągnięty z powrotem do swojego ciała i po raz pierwszy od długiego czasu był w stanie złapać oddech. Jednocześnie w jednej chwili opuścił go stan ogromnej, błogiej euforii i spokoju, którego jeszcze przed chwilą doświadczał, będąc poza ciałem. Teraz ponownie czuł ból, ponownie walczył o każdy kolejny oddech, ale wiedział już, że da radę. W ciągu kolejnych 7 godzin jego stan się ustabilizował. Mógł normalnie oddychać, a po jego wysypce i czerwonej skórze nie było śladu. Chris jednak miał zupełnie inne poczucie czasu. Pamięta, jak zapytał pielęgniarkę, co się z nim działo przez te 40 minut, a ona dopiero uświadomiła go, że od jego przyjścia minęło 7 godzin.
Powiedziała też, że jego stan diametralnie się przez ten czas zmienił. Był teraz nie do poznania względem stanu, w jakim się tam zjawił. Pielęgniarka powiedziała mu także, że w skali od 1 do 10 byli pewni na 9,5, że nie przeżyje tego ataku. Kiedy wypisali go ze szpitala, nie rozumiał jeszcze, że przeżył doświadczenie bliskie śmierci. W tej chwili po prostu nie mógł uwierzyć, że to wszystko w ogóle się wydarzyło. Potrzebował jedynie wrócić do domu i odpocząć. Dziś często żartuje, że musiał wrócić do żywych, bo nie zapłacił za parking. W ciągu kolejnych dni dużo odpoczywał i wciąż dochodził do siebie. Nadal odczuwał bardzo duży ból. Bolało go całe ciało. W trakcie interwencji medycznej wpompowano w niego ogromną ilość leków i środków. W kolejnych dniach Chris zaczął zauważać, że wszystko się zmieniło. Pamięta, że w trzecim dniu, kiedy ból przestał mu już dokuczać, wyszedł na zewnątrz trochę się poruszać i powąchał róże. Do tej pory nigdy nie miał zbyt dobrego, wyczulonego węchu. Teraz jednak czuł zapach tej róży w całej okazałości. To sprawiło, że ze wzruszenia po prostu się rozpłakał. I takich momentów było więcej. Jego reakcje na rzeczy stały się dużo bardziej emocjonalne. Przez kolejne 6 do 7 miesięcy każdego dnia wstawał z łóżka i nie wiedział, kim tak naprawdę jest na poziomie emocjonalnym, duchowym i mentalnym. W tym czasie nie miał pojęcia o istnieniu czegoś takiego jak doświadczenie bliskie śmierci. Nigdy nie trafił na ten akronim NDE. Nie miał po prostu pojęcia, co się z nim dzieje. I któregoś dnia, przeglądając internet, postanowił poszukać odpowiedzi. Czuł, że tamtego dnia wydarzyło się coś więcej. I wtedy trafił na stronę IANDS, International Association for Near Death Studies, czyli organizację non-profit zajmującą się badaniami z pogranicza śmierci. Tam przeczytał, czym jest doświadczenie bliskie śmierci oraz 30 najpopularniejszych cech wspólnych dla wielu relacji, zarówno tych fizycznych, mentalnych czy emocjonalnych. Chris przyporządkował do swojego doświadczenia aż 29. To nie pozostawiało złudzeń. Tego dnia wydarzyło się coś dużego. Wtedy postanowił odezwać się do osoby prowadzącej badania. Zwierzył się, że nie ma pojęcia, co się z nim dzieje. Nie wie już dłużej, kim naprawdę jest i zrelacjonował swoje doświadczenie, a ona odpowiedziała mu: skarbie, miałeś doświadczenie bliskie śmierci. Wtedy zrozumiał, że tego dnia wydarzyło się coś więcej niż tylko to, że prawie udusił się na szpitalnym łóżku.
Wtedy postanowił dać sobie przestrzeń, aby spróbować poznać siebie na poziomie duchowym. Wcześniej, kiedy ktoś pytał go o to zdarzenie, natychmiast ucinał temat albo opowiadał jedynie połowę historii. Tę połowę dotyczącą czysto fizycznych doświadczeń. Pomijał zupełnie tę płaszczyznę duchową, swoje faktyczne doświadczenie bliskie śmierci, swoją rozmowę z dziadkami czy opuszczenie ciała. To zajęło lata, zanim postanowił się tym podzielić. I choć minęło już 10 lat od tego zdarzenia, proces integracji tego wszystkiego w jego głowie nadal trwa. Jak mówi, to przygoda na całe życie. Tak naprawdę całe to doświadczenie to jedynie 5% historii. Pozostałe 95% dotyczy tego, co zrobisz później. Chris nie powinien był przeżyć. Tamtej nocy wszystko prowadziło do jego nieuchronnej śmierci. Dzisiaj czuje się ogromnym szczęściarzem, że wciąż jest na tym świecie. Dostał od świata drugą szansę i pytanie brzmiało, jak ją wykorzysta. To pytanie prowadziło go przez życie od tamtego dnia. Czy mogę zrobić coś dobrego, choćby odrobinę? Obojętnie w jaki sposób, nawet jeśli będzie to coś tak małego jak podniesienie śmieci z chodnika. Bycie uważnym, próbować oddać światu coś pozytywnego. Chris rozumie, że nie jest tu, aby zbawić i uratować cały świat, ale zadaje sobie pytania, czy mogę wejść na wyższy poziom świadomości? Czy mogę wejść w stan wdzięczności, biorąc pod uwagę wszystko, co się wydarzyło? Powodem, dla którego Chris zdecydował się otworzyć i opowiedzieć o tym wszystkim publicznie po 8 latach milczenia, było podjęcie decyzji, że po prostu chciałby się odwdzięczyć. Nie wie, kto usłyszy jego relację i w jaki sposób potencjalnie to komuś pomoże. Nieważne jednak, czy ktoś ma teraz trudny czas w życiu, czy może szuka odpowiedzi, poczucia spokoju, komfortu czy czegoś innego. Ta historia jest odpowiedzią na ich poszukiwania i dlatego właśnie postanowił się nią podzielić. To jego sposób na podziękowanie wszechświatowi, energii, Bogu, ktokolwiek lub cokolwiek tam jest. Chris głęboko w środku czuł po prostu potrzebę, aby odwdzięczyć się za to, że wciąż tu jest. Nie wrócił tu bez powodu. Nie wie dalej, co było tym powodem, ale postanowił żyć w zgodzie ze sobą, swoimi wartościami, w pełnej autentyczności i po prostu pomagać innym.
Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję, że wysłuchałeś jej do końca. Jeśli jakiś fragment szczególnie Cię poruszył, podziel się tym proszę w komentarzu. Będę również wdzięczny, jeśli polubisz to wideo i zasubskrybujesz kanał, a tym samym przyczynisz się do jego rozwoju. Do usłyszenia następnym razem.